A ja wciąż tu za tobą, ej. Będę biegł, aż coś nie zabije mnie. To nie fair, bo ciągle nie widzę cię, a ty mnie oglądasz codziennie i śmiejesz. A ja nie potrafię już żyć tak. Za dużo kolorów wyblakłych, trucizna. Yeah, yeah. Trucizna, daj mi oddychać chwilą, no bo już prysła. Nie chcę znowu cierpieć i czuć się jak nikt, ja chcę po prostu żyć, mieć ciebie, mam misja. Jest po to, żeby skończyć ją i wykorzystać wszystkie walory życia, nie czuję się już dobrze. Chory łeb mam, przystań, na której zatrzymałem się, już dawno zamilkłem. I siedzę tam samej, i siedzę tam samej, i siedzę tam sam.
Dość tych uczuć, dość tych smutków, jestem tu i teraz. Za trzy lata mam nadzieję, że wyjdę z podziemia. Połączeni razem tak jak beton, tynk i cegła. Razem mogą stworzyć dużo, osobno już pęknie ziemia. Już w podziemiu robię tutaj progres wielki. Może kiedyś będzie koncert hajs setki. Wbiję do mainstreamu, będą o mnie plotki. Ale ja mam w dupie hejty, bo to piszę zwykle piątki. Dość tych uczuć, dość tych smutków, jestem tu i teraz. Za trzy lata mam nadzieję, że wyjdę z podziemia. Połączeni razem tak jak beton, tynk i cegła. Razem mogą stworzyć dużo, osobno już pęknie ziemia. Już w podziemiu robię tutaj progres wielki. Może kiedyś będzie koncert hajs setki. Wbiję do mainstreamu, będą o mnie plotki. Ale ja mam w dupie hejty, bo to piszę zwykle pionki.
Pionki.
Piątki. Bo to piszę zwykle pionki.
Mors.
Mors.
Ja wciąż tu za tobą, ej. Będę biegł, aż coś nie zabije mnie. To nie fair, bo ciągle nie widzę cię, a ty mnie oglądasz codziennie i śmiejesz się. A ja nie potrafię już żyć tak. Za dużo kolorów wyblakłych, trucizna. Yeah, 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 yeah. Trucizna, daj mi oddychać chwilę, no bo już prysła. Nie chcę znowu cierpieć i czuć się jak nikt, ja chcę po prostu żyć, mieć ciebie, moja misja jest po to, żeby skończyć ją i wykorzystać wszystkie walory życia. Nie czuję się dobrze, chory łeb mam. Przystań, na której zatrzymałem się, już dawno zamilkłem. I siedzę tam sam, i siedzę tam sam, siedzę tam sam.
Już siedzę tam sam.